Dzień dobry. Byłem dzisiaj w Dilcu, czy Dilzie, nie wiem, jak ten sklep się w sumie nazywa, i wyhaczyłem tam multitoole po 17 zł. Cena jest bardzo podobna do najtańszych ofert na Allegro. To słuchajcie, wziąłem dwa. No niestety nie zdążyłem zrobić unboxingu, ale wyciągnięte z blistrów pokazuję Wam. Każdy z nich ma 16 funkcji, to są takie same multitoole. I zobaczmy może, co kryje się w tych rączkach. Otóż tutaj pierwszą funkcją, jaką mamy, to jest śrubokręt płaski, nieblokowany. Żadne narzędzie nie jest blokowane, trochę szkoda. Śrubokręt płaski o grubości takiej dosyć względnej. W ogóle ta grubość blachy jest taka, no to się nie wygnie. To jest w miarę porządnie zrobione. Następną rzeczą, oczywiście jak to moje pazury, muszę wyciągać tak dwa na raz albo i trzy. Słuchajcie, jest taki mały otwieracz do kapsli. No nie wiem, czy coś nim będzie można zdziałać. No ale spróbuję. Źle mówię, to nie jest otwieracz do kapsli, to jest otwieracz do puszek, słuchajcie. No tak małego jeszcze nie widziałem. Mam nadzieję, że można jakąś puszkę tym otworzyć. Tu jest jakieś nacięcie udające ściągacz do izolacji. Dziwne. No ale okej. Dalej mamy malutki śrubokręt precyzyjny. Troszeczkę tutaj jest ścięty, to dobrze, ale jest zaokrąglony i wydaje mi się, że jest troszeczkę za gruby, żeby sobie dokręcić śrubkę w okularach. Ktoś miał dobry pomysł, ale to nie jest dopracowane, a szkoda. Z tej strony mamy ostatnie narzędzie. Jest to taka dłubaczka w paznokciach oraz, uwaga, dwa pilniki. Jeden pilnik, o, zobaczcie, bardzo ładnie zdziera pazury. No to jestem zadowolony. A tutaj jest taki, nie wiem, co to ma być, wygląda jak kod kreskowy, ale też zdziera pazury, co dziwne. Nie wiem, po co to coś takiego ktoś wymyślił. Chyba że myślał o tym, że ten będzie do na przykład drewna, a ten do paznokci. Nie ma pojęcia, ale dwa działają. To jest najważniejsze. Z drugiej strony mamy... To nie jest piła, to jest bardziej taki obcinacz do pasów, do linek. Dosyć ostry w dotyku.
No możecie tym otwierać paczki, jak ktoś lubi. Zobaczmy dalej. Ech, ciężko tu się dostać. Tu mamy otwieracz do kapsli. Bardzo malutki. Z płaskim śrubokrętem. Teoretycznie z płaskim śrubokrętem, bo jak widzicie, te krawędzie też są takie zaokrąglone. Strasznie mały ten otwieracz do kapsli. Na końcu przyniosę Victorinoxy i porównamy sobie te otwieracze, bo coś mi się wydaje, że tutaj tym to się nic nie zrobi. Następnym narzędziem jest Philips, śrubokręt krzyżakowy. Mały, fajny, w miarę precyzyjny. Tak, ten powinien dobrze działać przy rozkręcaniu jakichś pilotów, jakichś zabawek dla dzieciaków. Tak, to jest fajna sprawa. Kontakt można rozkręcić. Ten jest bardzo praktyczny. No i ostatnią rzeczą mamy nożyk. Ogromny, wielki nóż EDC. Nie, ale słuchajcie, w dotyku jest w miarę ostry. Coś nim można zawsze przeciąć. A może sprawdzę na tej kartce. O, widzieliście? Widzieliście? Jak ja to mówię, ostrość robocza. Bardzo fajnie, więcej nie trzeba. Przecież nie służy do tego, aby się nim golić. Ok, to teraz z powrotem wyciągam te otwieracze do puszek i do kapsli. Zaraz lecę po Victorinoxa i sobie porównamy ich wielkości. Jako że nie mam żadnej tutaj butelki ani takiej puszki do otwierania, to chociaż porównamy z takimi znanymi, dobrymi otwieraczami. Poczekajcie na mnie. Oczywiście biegnę i lecę. Jestem już. No i zobaczmy. Tutaj mamy otwieracz uniwersalny w Waiterze. Zobaczcie, co tu się dzieje. Widzicie z daleka, co tu się dzieje? Widzicie te wielkości? Nie no, ja nie wiem, czy w tym multitoolu coś się zadziała, ale trzymam kciuki. A zobaczmy tutaj, to jest chyba Sportsman mój. Mamy tutaj oczywiście otwieracz do kapsli ze śrubokrętem płaskim i otwieracz do puszek z małym śrubokrętem płaskim. Porównajmy może.
Tą zabawkę i prawdziwy, i to wcale niewielki, nieduży otwieracz do kapsli. No słuchajcie, nie wiem, może się uda otworzyć tym otwieraczem jakiś kapsel, ale myślę, że zawsze w razie czego można po prostu podważyć ten kapsel i go no tak jakby wyrwać z butelki. Strasznie mały jest ten otwieracz. Zobaczmy teraz otwieracz do puszek. No tutaj to jest także niebo a ziemia, ale myślę, że tym otwieraczem do puszek chyba puszkę otworzymy. Taką niewielką puszkę na przykład z tuńczykiem albo z groszkiem. Chodzi o średnicę, bo przy większych, szerszych puszkach na przykład, tak mi się wydaje, jakieś brzoskwinie czy coś, to by był problem. No, tak to wygląda. To jest taki, wiecie, multitool chyba z braku laku. Coś trzeba było upchać. Ogólnie jestem zadowolony, słuchajcie, 17 zł. To jest taki mały zestaw EDC. Leży, siedzi, jeść nie woła. Można go gdzieś tam wrzucić. Nosić w kieszeni. Wrzucić do nerki. Zawsze, zawsze się do czegoś przyda. Zawsze nie szkoda. A jak się nie przyda, to się odda dzieciakowi i tyle. No to tyle, trzymajcie się. Tyle mojego gadania. Lajkujcie, subskrybujcie, róbcie co chcecie. Cześć.